W czwartek jedenastego lutego dwa tysiące dziesiątego roku, czyli w ostatni czwartek karnawału, jak nakazuje tradycja, trzeba było zjeść przynajmniej jednego pączka, aby zapewnić sobie szczęście na cały rok. I B T V kropka P L zagościło w jednej z brzezińskich cukierni.
W cukierni pana Krychniaka na ulicy Traugutta sprzedane zostało około dwóch tysięcy. Były to pączki różnego smaku, to znaczy tofi, adwokat, pączki z nadzieniem wiśniowym, różane, no i oczywiście tradycyjne z marmoladką w pudrze. Pączki z nadzieniem wiśniowym i różanym. To tak najbardziej klientom smakują, myślę. Zjedząc dwa, trzy pączki można drugiego dnia skorzystać, nie jeść nic, korzystać tylko z wody niegazowanej i myślę, że taka dieta to taka zostanie oczyszczona, oczyszczony organizm. Albo na basen. No teraz to w zimę to rower raczej nie, ale basen tak mamy.
Kolejny tłusty czwartek już trzeciego marca dwa tysiące jedenastego roku. I B T V kropka P L, internetowa brzezińska telewizja.